Fun Game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku. To jest odcinek, uwaga, sezon drugi z Grę Gearcity. Drugi sezon, ponieważ tamtego nie dało się już zrobić. Chodzi, sprawdzałem. Nie da się tego przejść. Ja po prostu tam to zepsułem, po prostu nie da się. Więc zrobimy nowy sezon. Ale zanim, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, ponieważ... A dlaczego subskrypcję? Ponieważ bardzo dużo z was nie subskrybuje, chyba około pięćdziesiąt procent osób. Chyba. Nie pamiętam dokładnie, albo sześćdziesiąt procent. Więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, ja na nie chętnie odpowiadam, tylko nie wysyłajcie mi linków do strony dla osiemnaście plus. I to tyle. Yy, więc zaczynamy. Dobra. Yy, jak pewnie wiecie, wczoraj był live, bo ja to nagrałem w, ponie- w poniedziałek, a wy to oglądacie we wtorek. W którym tam troszeczkę mówiłem na temat, co będę robi-, co tam będę robił, dlaczego nie nagrałem w sobotę odcinka i że miałem urodziny wczoraj. No to tyle, że w niedzielę miałem urodziny i tak dalej. Więc to tak. Na pewno musimy iść do działu rozwoju i badań, bo musimy tutaj zacząć coś produkować. Tylko właśnie. Jesteśmy w Meksyku, bo nie powiedziałem wam, jesteśmy w Mexico City. I nasza firma nazywa się Moxit. Bardzo ciekawa nazwa. Trzeba wymyślić podwozie. Więc tak. Ym. No, spróbujmy ten. Hamulce, nie wiem czemu, ale bardzo lubię chodzi. Ja lubię bardzo te hamulce. One są bardzo fajne. A czy jakie hamulce? Podwozie. Czy to są te? Nie podwozie, to jest ten. Gdzie tu piszę? Zawieszenie. Pomyliłem się. Powiedziałem podwozie. No. Super. Ile to mnie wy... Ile mnie to będzie kosztowało? Buduj. dziewięć miesięcy. Czyli okej, mamy dziewięć miesięcy już. Teraz przejdźmy w silnik. I tak. Na pewno nie elektryczny, bo to badziew na razie. Później będzie fajnie, bo na razie silniki elektryczne są beznadziejne i nieopłacalne. Ten jest neutralny, ten jest taki niezbyt, ten jest... Ajeju. Ten mi by się... Tego bym chciał, ale długo się za to... A spróbujmy. Cy, y, cylindry. Weźmy czterocylindrowy. Albo pięcio. Cztero czy pięcio? A weźmy pięć cylindrów. A sześć cylindrów. Pięć. Dobrze, pięć będzie fajnie. Y, oczywiście to.
Hmm, układ rozrządu. Taki, taki, taki czy taki. Może taki dajmy pół na pół, albo nie. Bo ten ma za dużo. Ten ma dwa takie minusy. Ten jest jakiś taki, nie wiem. Ten ma e, dwa plusy i dwa minusy. A ten ma jeden minus i... Nie, dwa minusy, trzy plusy. Wziąłbym ten. Chodzi, coś nowszego trzeba spróbować. Pewnie to się odbije na tym. Ojeju. Co to jest? System do ładowania. Taki czy taki? Ten koszt jest większy i ma jakieś tam rzeczy. Ej, ten jest taki, taki pół na pół, no to jego weźmy. Ile będzie? dziewięć miesięcy. Nagrywa się? Nagrywa się. Teraz pójdźmy w skrzynię biegów. Oczywiście to bieg um, trzy, cztery, pięć. A weźmy pięć. Stać mnie. Zmniejszona waga. Zasięg, zmniejszona waga. Nie stać, no to zbudujmy. dziesięć miesięcy. Ok, już mnie nie stać. A później zrobimy pojazd. No to cofamy się teraz. Biuro. I teraz y, szybkie cięcie, więc... I jesteśmy, widzowie. Mm, już wróciliśmy. Wszystko odkryte. Teraz idziemy robić samochód. Jak będzie wojna, to wiem, jak zrobić, żeby zarabiać podczas wojny. Po prostu trzeba zrobić misję dla wojska. Nie pokazuj mi tutoriali, ja już wiem. Tylko właśnie, co jest teraz popularne? Chodzi... My jesteśmy zaraz. Północ, pół... Zaraz. Ej, a jak zalicza się Meksyk? Północ czy na południe? Mi to wydaje się, że to jest... O kurczę. Na środku czy jak? Mi się wydaje, że to na środku jest, ale okej, dobrze, weźmy południowa. Północ, południe. Weźmy południe. Czekajcie, nawet sprawdzę. Poczekajcie, cięcie. Y, już jestem y, do Ameryki Południowej. Tak mi napisano. Więc co jest popularne w Ameryce Południowej? Sedan, no tak trochę. Pick-up, waf... Nie ma zbytnio takich popularnych rzeczy tam. Takich bardzo popularnych. Może po prostu ludziom się nie chce tam wydać pieniędzy. To też możliwe. Ale najbardziej, co było popularne, to pomiędzy sedan był chyba najbardziej tam popularny i jest. No to dobrze, spróbujmy sedanem coś ugrać.
I teraz trzeba samemu zrobić albo z-, gotowy wzór. Weźmy gotowy wzór. Później zrobimy jakiś swój. Może. E, ten pomarańczowy, tylko zmieniłbym kolor. Uuu. I ten jest fajny. Mi się podobają stare... Modyfikujący pojazd, tak. Farba. Mi się podobają stare samochody. One są ładne, tylko jakiś fajny kolor. Użyjmy klasycznego, czyli białego. Użyjmy trochę szarego. O! I, uży-, i użyjmy tego jako... Chciałem, że koła. Chociaż drewniane też nie są takie złe. Ale dobrze, tak będzie wyglądał i to jest samochód, to ładnie wygląda. A jakby wyglądał z tym? Lepiej tak. No i taki fajny samochód. Ja bym takim chętnie chciał mieć taki. Skończone. Yy, nie zapisuj, nie chcę mi się go zapisywać. I dobrze, jak wygląda koszt, produkcja. Jak go nazwiemy? Nazwijmy go Mo-, Moti model, model pierwszy. Moti. Może być. Ciekawa nazwa. Teraz znowu robię wam cięcie, więc robię teraz cięcie. O. Już jesteśmy. Samochód zrobiony, trzeba tylko wyznaczyć jego produkcję. Uznajmy, dwie linie mogą być, tak dwadzieścia pięć. Przydzielmy dwie linie produkcyjne i dwadzieścia pięć samochodów, żeby produkowali. W ogóle jesteśmy w Mexico City. Yy, oddział. I weźmy go troszeczkę podróżmy i zastosuj. I zobaczymy, jak pójdzie jego sprzedaż. Marketing jakiś by się przydał. Zaraz. Poczekajcie, idziemy na, idziemy na Globus. Teraz idziemy do Mexico City. O, tu jest marketing. Nie pokazuj mi tego. Billboardy, czasopisma, sporty, wydarzenia, radio.
Filmy, internet, różne. Ej, weźmy na tych, na w radiu, albo nie, na billboardach. Zastosuj. Jakieś tam, a nie, w czasopismach, bo podejrzewam, że tam będzie ten. Nie, takie, ej, tanio tu jest. Z tego też jest zastosowane? O, na wydarzeniach dopiero jest dużo. Na wydarzeniach i w czasopismach mamy... No, i powinno być dobrze. Powinno teraz być dużo chętnych. Jeszcze do Ameryki bym poszedł, coś się tam wziął. Nie wiem, gdzie bym mógł... Znaczy, ja mam taki plan, że stąd przeszlibyśmy tutaj do Brazylii. Z Brazylii przeszlibyśmy do Afryki. I tutaj byśmy... O, w, w Eti- Etiopii byśmy sprzedali. Nie, bo Etiopia została podbita. I się nie opłaca. Nie opłaca się w ogóle tutaj. Do Azji byśmy może poszli. Chociaż nie wiem. Najbardziej gdzie widziałem dobrze się by dla, mna, dla mnie opłacało, to byłoby... Gdzie jest to? Nie Italia. Nie to. O! Szwajcaria. To byłby taki główny do wszystkich miast na świecie. Finlandia nie, jeszcze Szwecja. To są takie dwa w Europie. Niestety Polska by nie przetrwała zbytnio. Co mi przychodzi, o... Co mi przychodzi, no. Na Discordzie. Co my tu jeszcze mamy? Norwegia zostanie podbita. Jeszcze tu jest Dania. Czy Dania została podbita podczas drugiej wojny światowej? Tak. I teraz padnę jakiegoś głupka. Chociaż nie. Tak, podbita została. To nie wpadnę. To nie wpadłem na, na jakiegoś... Nie jestem głupkiem. Widzicie, znam się na historii. Przez co kupuję gry o historii i później zmieniam historię, że Polska podbija cały świat. Ale dobrze, przejdźmy do biura i zobaczmy, jak wygląda pierwszy zarobek. Mamy w ogóle dwa miliony. Dwa i pół prawie.
Sprzedano. E, dziewięć sprzedano. Jesteśmy nową firmą, więc no cóż, trzeba poczekać trochę. dziesięć sprzedano. Może weźmy troszeczkę mniej, produkujmy. dwanaście. jedenaście. Oj, niezbyt tak. trzynaście. O. Wciąż jesteśmy prawie trzy. Uuu! Nowe radio. Ty, ale fajne. A w ogóle co się dzieje na świecie? Meh. Uuu, nowa też gazeta. O, i mamy tutaj te najnowsze chyba silniki, samochody. Charakter fizyczny. Mhm. To są takie samochody już sportowe chyba. Nagroda G C M. W ogóle to jest trochę po polsku, trochę po angielsku. Ile tego tu jest? Hmm. Dobrze, ale przejdźmy dalej. Hmm, jeżeli tak dalej będzie, to na tym nie zarobimy. Musimy wykorzystać chyba Amerykę. Szybko. Hmm. Dobrze, gdzie ma Los... Los Santos. Ym. Weźmy ten Sant Antonio. Chociaż Nowy Jork by był fajny. E...
O. Budujmy oddział. I mamy oddział, co nie? Myślę, że sedan tam się im spodoba. W ogóle jak się podobają sedany w Ameryce? Za chwilę będziemy kończyć, bo to taki krótki odcinek, znaczy krótki, dwadzieścia minut. Dobrze, jak tu widzicie, bardzo, bardzo się im podobają, ale w Europie najbardziej. Więc może nam się to opłacić. Ale na razie... A zaraz, jeszcze sprawdzimy, czy się nam jednak opłaciło, czy jeszcze jadą samochody dopiero tam. Ile sprzedanych? Nie potrzebuję żadnych fabryki. Nie tu. O. Meksyku. Robić mi sześćdziesiąt samochodów. I zobaczymy teraz. Prawie wszystkie sprzedane. No, nieodebrane sprzedaże, ale... Nieodebrane sprzedaże. Od czego to zależy? Hmm. A weźmy osiemdziesiąt, przydzielmy. Fabryki nie nadążają. O jeden. Fabryka.
Ty, to może nam się opłacić, tylko dwa miesiące muszę czekać yy, remontu fabryki i wtedy tracę pieniądze. Ja cię, widzowie, słuchajcie, jesteśmy teraz ustawieni, więc słuchajcie, to tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam. Tutaj macie mój kanał, tutaj macie mój poprzedni odcinek, a tu odcinek preferowany dla was. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!